Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Nowosądeckim Ratuszu. Koniec roku 2021, czas nie tylko na podsumowania dotyczące tego roku, ale także myślimy oczywiście o wydarzeniach, które będą się odbywały w Nowym Sączu w 2022 roku. Ostro cały zespół pracuje nad tym, żeby w Nowym Sączu działy się wydarzenia kulturalne na najwyższym poziomie, aby to wszystko, co widzieliśmy w tym roku, było jeszcze lepsze, zostało jeszcze poprawione i uzupełnione. Stąd dzisiaj w takim składzie, ponieważ temat bardzo ważny, najważniejszego wydarzenia kulturalnego w naszym mieście, czyli Sądeckiej Jesieni Kulturalnej, dlatego jest ze mną pani prezydent Magdalena Majka oraz dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, pan Benedykt Polański. Szanowni Państwo, wydarzenie, które miało w tym roku pierwszy raz takie bezprecedensowy przebieg, czyli zarówno w Miejskim Ośrodku Kultury odbywały się spektakle, jak i koncerty, przedstawienia na deskach Nowosądeckiego Nowego Amfiteatru. To była dla nas oczywiście też i lekcja, taka lekcja, która nam pokazała, co jeszcze można poprawić, co jeszcze można zmienić. Myślę, że każda następna edycja będzie po prostu lepsza i bardziej ciekawa dla mieszkańców całej Sądeczyzny. Mamy sygnały, że przyjeżdżają do nas osoby również z dalekich miejscowości. Myślę, że o tym pan dyrektor również powie. Szanowni Państwo, żeby jeszcze mocniej promować te wydarzenia kulturalne, żeby była większa dostępność dla mieszkańców Nowego Sącza, podjąłem decyzję, że idziemy jeszcze bardziej progresywnie, jeżeli chodzi o obniżki cen biletów dla posiadaczy karty Nowosądeczanina. Będzie to średnio 25% dla tych, którzy zdecydują się pokazać kartę Nowosądeczanina przy zakupie biletów na te wydarzenia.
Dzień dobry Państwu. Tak jak Pan Prezydent zaznaczył, poprzednia, a właściwie tegoroczna jeszcze edycja, bo mamy 21 rok, odbiła się dość szerokim echem w Sączu i okolicach, a myślę, że nawet i w kraju, ponieważ mieliśmy gości niemalże ze wszystkich możliwych województw, wczasowiczów, kuracjuszy, którzy tutaj przy okazji skorzystali z tego naszego repertuaru. I oczywiście po Sądeckiej Jesieni edycji 21 pojawiły się sugestie, prośby, propozycje od widzów, odbiorców i oczywiście konstruując ten repertuar uwzględniliśmy te życzenia na tyle, na ile to oczywiście było możliwe, ponieważ pandemia spowodowała dość duży popyt na te działania. Nie ukrywam, że to, że mamy nazwiska z pierwszych stron nazwijmy to gazet, i to są tuzy polskiej sceny teatralnej, jak i muzycznej. To tylko dlatego, że równorzędnie z edycją 21 przygotowywaliśmy również wersję 22. I teraz króciutko tylko o tym, co dla Państwa mamy na przyszły czas. Edycja 22 to jest 9 wrzesień, 9 października, który otwieramy koncertem dobrze znanego nam artysty, muzyka Marka Piekarczyka. Ten koncert odbędzie się w kameralnej sali widowiskowej w Moku. Tak więc ilość miejsc ograniczona, ponieważ przypominam, Miejski Ośrodek Kultury dysponuje 300 miejscami, a amfiteatr około 3000, więc to sobie trzeba uwzględnić w planach ewentualnych. Na wniosek i prośbę widzów Cugowski Krzysztof pojawi się jeszcze raz, ponieważ paleta jego utworów i hitów jest na tyle duża i szeroka, że właściwie może występować co roku, a i tak nie wyczerpie tego, co przez dziesięciolecia udało się mu stworzyć, ale taka niespodzianka szczególna tutaj na życzenie widzów, mianowicie pojawi się Felicjan Andrzejczak, czyli oryginalna Jolka Jolka zostanie odśpiewana z tym autorem tego wykonania, które jest najbardziej znane. Krzysztof Cugowski i Felicjan Andrzejczak w swoich nieśmiertelnych repertuarach. Kolejna wersja to jest uwzględnienie tak naprawdę gustów osób, którzy lubują się w folklorystycznych klimatach i Dzień Folkowy Baciary i Ciupaga w Amfiteatrze Parku Strzeleckiego. Wszystkie to oczywiście dane dotyczące cen biletów, dat na stronie Sądeckiej Jesieni Kulturalnej. Ja tylko przemykam po tym repertuarze, aby Państwo mieli obraz tego, co nas czeka. Michał Szpak dla młodszej widowni. Stare Dobre Małżeństwo również koncert w Miejskim Ośrodku Kultury. Myślę, że tego zespołu i artystów nie trzeba przedstawiać. Gorąco zapraszamy na sentymentalne i refleksyjne wykonania utworów Starego Dobrego Małżeństwa, Stachury i wielu, wielu innych. I Golec u Orkiestra, tutaj również myślę cały Sącz będzie się bawił, miejmy nadzieję, przy pełnej sali w Amfiteatrze Parku Strzeleckiego. Kolejne wydarzenie to wisienka na torcie, czyli występ w oryginale zespołu Lady Pank. I tak jak zawsze sądeckie dobro, Orkiestra Reprezentacyjna Straży Granicznej z wieloma swoimi utworami, hitami wystąpi na zakończenie Sądeckiej Jesieni Kulturalnej 9 października z małą niespodzianką, którą zostawiam sobie na koniec tak naprawdę tej edycji, o której powiemy w dniu koncertu Straży Reprezentacyjnej. Ważne jest tylko to, żeby bilety zachować przy sobie.
Teraz przechodzimy do spektaklu i tutaj się będę posiłkował tak naprawdę obsadą, która tutaj zaszczyci nas w przyszłym roku. Chciałbym tylko powiedzieć, że teatry, które gdzieś tam przez ostatni rok i ten rok pandemiczny nie podjęły z nami rozmów z różnych powodów, w tym przyszłym sezonie, widząc jakby rozmach i skalę tego, co robimy oraz jakość tych przedsięwzięć, zdeklarowały swój 100-procentowy udział i dlatego mamy Teatr Kapitol w Alibi od zaraz, gdzie występują Anna Korcz, Wojciech Wysocki, Aleksandra Szwed, Marcel Borowiec, Stanisław Banasiuk, Sławomira Łozińska i Małgorzata Królikowska. Kolejny spektakl, Teatr Kwadrat, znów gości na deskach Miejskiego Ośrodka Kultury ze spektaklu Nie książka zdobi człowieka. W obsadzie Andrzej Nejman, Paweł Małaszyński, Olga Kalicka na przemian z Aleksandrą Radwan, Elżbieta Romanowska, Ilona Chojnowska, Lucyna Malec i Magdalena Sturzyńska. Teatr Kwadrat również w swoim drugim spektaklu Roma i Julian w obsadzie Hanna Śleszyńska, Paweł Wawrzecki, Ilona Chojnowska i Mateusz Łapka. I tu też taka ciekawostka dla wielbicieli i miłośników sztuk, które pozostawiają nas w głębokiej refleksji i zadumie nad aktualnymi problemami dzisiejszego świata, dzisiejszej komunikacji, tego, co się na świecie dzieje. W wykonaniu Teatru Dramatycznego Miasta Stołecznego Warszawy Kruk Stauer i tutaj mamy Katarzynę Herman w roli matki i Konrada Szymańskiego w roli syna. Bardzo ciekawy spektakl. Do charakterystyki spektaklu odsyłam na stronę Sądeckiej Jesieni Kulturalnej. Tam jest krótkie rezumé tego, do czego będzie tyczyć tematyka tego spektaklu. I również Teatr Dramatyczny w spektaklu Protest. To jest spektakl na podstawie trzech jednoaktówek Václava Havla. Teatr absurdu, groteski, ale traktujący o bardzo współczesnych tematach. Gorąco zapraszam. Teatr Dramatyczny wraca do nas po kilkunastu latach nieobecności i to też jest miła niespodzianka. Zupełnie pierwszy raz w Nowym Sączu gości reprezentant teatrów wrocławskich, dolnośląskich piewców kultury, czyli Teatr Polski we Wrocławiu ze świetną sztuką Castalavista. W obsadzie Mariusz Kilian, Jakub Giel, Agata Skowrońska, Bożena Baranowska, Grażyna Krukówna i Andrzej Gałła.
Teatr, który tutaj mamy kolejny, nie trzeba nikomu przedstawiać, mianowicie Teatr Gudejko, znany, lubiany, występował nieraz w Miejskim Ośrodku Kultury i również w tym roku będzie gościł na jego deskach z obsadą Joanna Kurowska, Katarzyna Skrzynecka, Karolina Sawka, Katarzyna Ankudowicz, Maria Niklińska, Radosław Pazura, Lesław Żurek, Robert Majewski i Artur Barciś. I również Teatr Kapitol, czyli teatr, który w tamtym roku był dość, znaczy w tym jeszcze roku, ale w tamtym sezonie jesiennym był mocno reprezentowany ze spektaklem Czy ty to ty. I tu jeszcze na koniec w ogóle bardzo ciekawe przedsięwzięcie, na które gorąco wszystkich sądeczan zapraszam. Mianowicie staramy się dla teatru, dla tej sztuki, która wymaga pewnej intymności, ale takiej bardzo bliskiej relacji z widzem, oswoić Park Strzelecki i amfiteatr i postanowiliśmy zagrać we współpracy, i to też jest nowość, z Teatrem Szóste Piętro, gdzie Michał Żebrowski jest znany Państwu dyrektorem i grają świetne sztuki, po raz pierwszy w ogóle w Nowym Sączu wystąpią na amfiteatrze Parku Strzeleckiego z właściwie widowiskiem muzycznym, potężnym, w bardzo dużej obsadzie i przede wszystkim w obsadzie, powiedziałbym, niesamowicie prestiżowej, jeżeli chodzi o wykonawców. Mianowicie wystąpi w tym spektaklu Maria Pakulnis, Dorota Stalińska, Hanna Śleszyńska, Joanna Liszowska, Adrianna Kalska, Kazimierz Kaczor, Krzysztof Tyniec, Sylwester Maciejewski, Piotr Gąsowski, Rafał Królikowski, Jarosław Gajewski i Mikołaj Roznerski. Bardzo dynamiczna, bardzo ciekawa sztuka. To też jest jakby szansa, aby większa ilość sądeczan i nie tylko obejrzała ten piękny spektakl, dlatego też zdecydowaliśmy się przenieść go na teren amfiteatru. I cóż, może mi się uda... A, jeszcze Agencja Certus, przepraszam bardzo. Jak widać, jest to bardzo obfita paleta wydarzeń. Agencja Certus w reżyserii Cezarego Żaka, Kolacja dla głupca. Spektakl bardzo dobrze, myślę, Państwu znany, ale nie słabnącą, cieszący się popularnością, dlatego też pojawi się w przyszłym roku, gdyż niesamowita również obsada w postaci Cezarego Żaka, Bartłomieja Topy, Małgorzaty Pieczyńskiej, Agnieszki Więdłochy, Marty Chodorowskiej i Michała Zielińskiego. Na koniec, co prawda, znany, lubiany i po sąsiedzku z zamiedzy Teatr Witkacego w Zakopanem Nietoperz, czyli Dwoistość dla widzów humoru i absurdu w wykonaniu właśnie Teatru Witkacego. Teraz spróbuję, może mi się uda, rzutem na taśmę przedstawić Państwu Tak naprawdę spektakl. Robert Górski z Kabaretu Moralnego Niepokoju zgodził się po wielu tutaj pertraktacjach i próbach namawiania go do tego, aby wystąpił, zagrać, myślę, że kanon kabaretowo-teatralno-sceniczny Ucho Prezesa, czyli Scheda. W Sądeckiej Jesieni Kulturalnej 2022 wystąpią ci wspaniali artyści, satyrycy, ale patronuje temu Teatr Szóste Piętro. To znaczy nie będzie to kabaret, będzie to spektakl na bazie słynnego kabaretu o tymże samym tytule, czyli Ucho Prezesa, i będzie to tak naprawdę zwiastun Sądeckiej Jesieni, gdyż będzie to pierwszy spektakl, tak go nazwijmy, grany tuż przed rozpoczęciem Sądeckiej Jesieni, jako zwiastun tego fantastycznego menu, które tutaj Państwu udało mi się przedstawić. Oczywiście są jeszcze inne smaczki, natomiast brak możliwości i przede wszystkim podpisania umowy w sensie formalnym pozwala mi tylko przedstawić to Państwu jako propozycję, mianowicie będzie również Roxana Węgiel dla bardzo młodej publiczności, Halina Frąckowiak. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o kwestię tego, co Sądecka Jesień ma w repertuarze. Gorąco zapraszam już w tej chwili na te rzeczy, które są sformalizowane w sensie umowy oraz mamy potwierdzone terminy i warunki, są już wyrzucone na zewnątrz w postaci możliwości zakupu biletu, do czego gorąco zapraszam.
Szanowni Państwo, ja tak na początek przyjmę taką radosną rolę śnieżynki, czy też aniołka bożonarodzeniowego, ponieważ to wszystko, o czym powiedział pan dyrektor, to nie przypadek, że dzisiaj już postanowiliśmy zaprezentować Państwu planowany repertuar, ponieważ uwaga, jeżeli ktoś z Państwa, ktoś z Nowosądeczan lub nie tylko Nowosądeczan, jeszcze nie zdążył, jeszcze nie ma pomysłu na zakup fantastycznego prezentu pod choinkę, no to właśnie przedstawiliśmy najlepszą możliwą ofertę. Te spektakle, o których mówił pan dyrektor, są już, bilety na te spektakle są już dostępne na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury, na stronie również Sądeckiej Jesieni Kulturalnej. Można już dokonywać zakupu tych biletów. Tak jak powiedział pan prezydent, dla posiadaczy karty Nowosądeczanina ta oferta jest jeszcze bardziej atrakcyjna, gdyż cena biletów dla Nowosądeczan to 25% obniżka w stosunku do regularnej ceny biletów. Także wszystkich, którzy jeszcze nie zdążyli z zakupami świątecznymi, zapraszamy na stronę Miejskiego Ośrodka Kultury. A ja chciałabym jeszcze powiedzieć o jednym ważnym aspekcie, który wiąże się z organizacją Sądeckiej Jesieni Kulturalnej.
Może najpierw powiem o tym, że tak jak zapowiedział pan prezydent około miesiąc temu, kiedy spotykaliśmy się z państwem podczas konferencji prasowej, pan prezydent skierował do Rady Miasta projekt uchwały w sprawie ogłoszenia roku 2022 rokiem stulecia Teatru Robotniczego imieniem Bolesława Barbackiego. Tak jak było zapowiadane, taki projekt uchwały został skierowany i będzie rozpatrywany przez Radę Miasta na najbliższej sesji 28 grudnia. Zakładamy, wydaje nam się, że jest oczywistym, że Rada Miasta, mam nadzieję jednogłośnie, zagłosuje za przyjęciem tej uchwały i w związku z tym również podczas Sądeckiej Jesieni Kulturalnej ważną częścią tych obchodów, tych wydarzeń będą właśnie obchody roku jubileuszowego. Na pewno ten repertuar, o którym mówił pan dyrektor, będzie wzbogacony również o premiery, o wydarzenia przygotowane przez nasz Sądecki Teatr Robotniczy imieniem Bolesława Barbackiego.